To był hardcore i nawet mogę tak rzucić, że jak się o tym dowiedziałem, ja się o tym dowiedziałem w ten sposób, że się obudziłem i zadzwonił do mnie mój, prawda, przyjaciel serdeczny Jurek i mówi, że Bartek, co się stało? Ja tak trochę zaspadłem, takie, że co, jakieś rozmowy pokojowe, okej, czyli że co, że Trump twierdzi, że Izrael ma dostać Palestynę? Jej, wow, to daleko poszliśmy. I zacząłem czytać i się sobie uświadomiłem, że nie, nie, chwila, to w ogóle jest jakaś rozmowa o tym, że to Stany chcą przejąć Palestynę. I oczywiście, że tego się nie spodziewałem do tego stopnia, że jak to usłyszałem, to ja w to jakby w ogóle tego nie zarejestrowałem tego faktu i uznałem, że to jest po prostu tak niemożliwe, że coś musiałem się źle usłyszeć. A okazuje się, że Donald Trump chce Palestynę dla siebie w jakimś stopniu, jako jakiś taki teren zależny. Robimy jakieś Puerto Rico 2.0? Nie wiem.
Tak, on powiedział, że wyobraża sobie, czy planuje długofalową jakby ownership position, tak?
No, ale jeszcze zrobić tam kurorty, to jest Puerto Rico 2.0, tylko że Palestyny.
Tak, Były wcześniej takie właśnie wypowiedzi, że to jest wspaniałe morze, wspaniały klimat, Riviera.
Że zrobimy tam coś niesamowitego.
Niesamowite hotele po prostu pobudujemy.
Tak, niesamowitego, że we're gonna do something great with it. No i tak, i ten aspekt tego, że Trump widzi Gazę jako miejsce wspaniałe dla turystyki i po prostu deweloperki, to już się pojawiało w ostatnich tygodniach, albo nie tylko w ostatnich tygodniach, ale już dłużej, wielokrotnie.